Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars i od dzisiaj właśnie, bo zawsze były takie przerwy albo coś, to nie znaczy, że to na przykład, bo ja będę robił ciągle odcinki co 2 dni albo coś tak, no co 2 dni i odcinki co 2 dni i live'y co 2 dni. Teraz były takie przerwy, więc no przepraszam was bardzo, bo jak była to przerwa ponad tydzień i jak pojechałem na wakacje na 4 dni, to bardzo spadły te wyświetlenia, więc no fajnie, jakby te wyświetlenia dalej były takie fajne 20 odcinek, jak wyszło, to zaraz to było coś tak, więc zapraszam do mojego klubu Brawl Stars, Nuggetsy Sebsona, Nuggetsy Sebsona. No, jest u nas mało, mało niestety, ale jak będzie 20 osób, już dawno to napisałem, ale jak będzie 20 osób, to robię turniej o SCA dowódcę, jak na przykład mój kolega tutaj ma. Więc no, jak chcecie wygrać, no to wpadajcie i zostaw łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po 150 subów. Ale no, jak spadają te wyświetlenia, to wątpię, żeby tak szybko to poszło, ale chociaż żeby to w tym miesiącu, myślę, że uda nam się w sierpniu, więc jak no. Więc ja już nie przedłużam, tutaj 3 gry dzisiaj zagramy sobie. Ja właśnie bazę zagram, bo ja bazem dzisiaj chyba będę wbijał 700 puszek. Więc no. Teraz też dużo nie grałem w Brawla. Więc no. I przepraszam, jakbyście słyszeli jakieś krzyki, takie coś. Więc to jest mój brat, ale sorry. Przepraszam was bardzo. I jeszcze takie coś dziwne, to jest mój kot też. <laughs> Mój kot, nie mój, tylko mam. Dzisiaj już go nie będzie niestety. Nie, jeszcze lagi. Dobra. Tak spróbuję dzisiaj 700, a jutro tak 750 i fajnie było, jakbym wbił tą 25, bo już dawno miałem wbić. Więc no. I napiszcie, z czego chcecie odcinki. Więc dobra, nie, ten Edgar awczył, lecz wziął ulta, więc nie wiem, czy się poddał po prostu, czy co. Dobra. Ból uciekł, on tu jest, wiem o tym. Wiedziałem.
Gościu ma na hita mnie może i będzie miał ulta, nie? Więc to jest też problem, ale ucieka coś, więc może tak nie być. O, właśnie przyszedł. Właśnie przyszedł kot. Kurde, ej, wszyscy się teamują. Wszyscy się teamują. Kurde, kurde, kurde. Mam piąte miejsce jakby co. Czwarte. Więc git. Ja tu pójdę do Mortisa, bo Mortis nic, znaczy może mi zrobić dużo, ale niezbyt tak dużo. Jak myślę. Dobra, trzecie, nie, myślałem. To nie trzecie. Chodź. No i czwarte miejsce. Źle to ugrałem. Źle powiem, ale jest zawsze coś, cztery puszki. Zawsze to niż nic. Dobra. I dziękuję wszystkim tym, co lubią mój kanał, bo no niezbyt, no wiecie, tak jestem youtuberem, niby nagrywam i to, ale czy że jakoś mi to wychodzi za fajnie, to nie wiem. I dziękuję tym, co mówią, że mam fajny kanał i w ogóle, bo mi potem nie jest smutno. Ej, czemu mi w ogóle to nie robiło? Ej, to jest, kurde, jak coś zepsute chyba. Czemu mi powtórki nie są dobre? 8 centymetrów, kurde. Dobra. Jak zrobicie tutaj aż 3 łapki, to jak 3 łapki, to zrobię dla was promo. Zrobię dla was promko. Uff, o ja cię. Zaraz tam pójdę po te dwie skrzynki. Zaraz pójdę, dobra, idę. Ktoś tu będzie, to źle bardzo. Lecz nie powinno. Patrzcie, Buzz jest taki dobry, na przykład jak Leon by szedł, to by od razu by wykryło i bym wiedział, że ktoś jest na przykład, a to nie było, więc no, to jest bardzo fajne, przydatne na pewno.
Kurde. Ale mnie obił tu. Ale mnie tu obił. Mam 5 powerów, mam 8000 prawie HP. A że... Aha. Ten to ja czy nie wiem. Jak kot nie drewnie tylko. Ojej, ja tu przegrywam, przegrywam tu, przegrywam. Szybko, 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 szybko. Aj! Czemu mi się ten ult nie użył? Ja klikałem, a się mi nie użył. Dobra. Dwie gry jeszcze jedna. No, nie. Nie, to była trzecia, ale żeby nie był tak krótki jeszcze bardziej, to zagrajmy jeszcze jedną grę. I jak dzisiaj jest odcinek, to pewnie jutro albo za 2 dni będzie live, więc no. Więc no. Chwila, zrobię cięcie. Zrobię cięcie na chwilę. No. Lecz nie. Oj, coś mi się zaczęło. Brat mnie wołał. Przeszkodzi mi to w odcinku. Przepraszam, naprawdę są głosy, ale to jest mój brat. <laughs> Fajnie, jak to poznać, nie? Dobra, ten o, tu go poruszyliśmy, nie? Kolego, ja nie chcę z tobą walczyć. Tak, teamuj się, teamuj się, teamuj się ze mną, proszę. <laughs> Chyba że z kimś innym się teamujesz, no to nie. Niestety. Proszę, ja być koleżka. Ja być koleżka, czego wy nie rozumiecie? Szóste miejsce, ajajaj, no. Ale później będę dopiero wbijał na tym bazie. Jak mam zły dzień, to w ogóle nie umiem grać, a teraz no, czy mam zły, no to niezbyt dobrze gram, ale jak właśnie źle gram, to niezbyt fajnie jest. Znaczy, że no. I właśnie, już koniec odcinka, zaraz tylko zobaczymy zadania. No nie mam ich za dużo.
Nie mam ich za dużo, ale żeby zrobić tą skrzyneczkę. Właśnie, chciałem wam powiedzieć, że na koniec sezonu wszystkie skrzynki, co będę miał, co zrobię, to je otworzymy, więc może ich być 15, około, tak myślę, że będzie, więc no. Więc widzimy się dokładnie za 2 dni na odcinku, albo też na live z rana, więc no. Dziękuję wszystkim za oglądanie i pa!